Witam Was bardzo serdecznie w vlogu 20, znaczy w filmiku.
Tak, otworzy drugą firmę. Dajmy na to, będzie miał 30% zysków. Ale będzie kierownikiem.
Jak dzień
Będzie sobie, nie będzie już musiał robić, bo będzie kierownikiem.
21, 22 będziemy wrzucony o 10.
Ma pozyskać ludzi, wyszkolić i ruszyć to wszystko, rozumiesz? Tak. No większe, no tak, no ale on by miał 30% w ogóle, kurwa, jak na przykład zarobią 100 koła, no to już by miał, wiesz o co chodzi, uczciwie, nie?
I malutka jabłka od pizzy. Od pizzerii. Takiej o.
Wszystko. A Maszerowskiego kurwa poniosło i chuj.
I ona sobie jabłka, bo niczego nie lubi innego.
No i teraz na przykład, nie pamiętam, jak on miał na imię, mu powiedział, że teraz drugi raz, to dopiero jak uzna, że jest gotowy, że znowu mu otworzy tą firmę, nie?
Jedz to. Więc tu, am.
No i zobacz, ile lat robi Maszerowski, dalej robi pod jego dyktando.
Spadło. No, masz rączkę.
Kurwa, drugiej firmy już mu nie da. Mi się wydaje, że powiem ci tak, druga firma to jest wałek, a pierwsza firma to po prostu miał swoją szansę i spadł i tyle.
Je. Żartuję. Czy ja jej daję, ale czy tak przykładam lubi, ale ona nie je.
Rozumiesz?
A ja jem.
No kurwa, no jak raz do dupy, to teraz dał to co?
No więc Jezus Maria. Mm.
No mi się wydaje, że ten myśli, że tak.
Chcecie, to na Instagrama możecie właśnie, jak mnie ktoś obserwuje na Insta.
Skoro raz on tak zrobił, to teraz co on zrobi? Może zrobić podobnie, tylko teraz siądzie lepiej tyłu.
To wrzucę co?
Rozumiesz? Bo są ludzie tacy, że uważają, że tak, raz do dupy to już chuj wolno.
Kodzik, który będę grała w Among Usa. To nie będę nagrywała, bo będę na telefonie nagrywała.
To nie jest świadomości, no bo jest niepotrzebny Maszerowski.
Czy na telefonie grała.
Maszerowski to narzędzie, to jest gościu, który kurwa nie ma, że nie może, nie ma, że tu kurwa nie podpisze umowy, nie ma, rozumiesz?
A na telefonie też nagrywam, więc. No. Nie chcę. Dobra.
Plują mu torbą, idzie drzwi obok i
Kończę, pa.